W księgarni Ossolineum taki mały festiwal historyczny Ależ Historia, czyli spotkania z książkami historycznymi, spotkania z historią bliższą, dalszą, to zależy od tego, jakie to spotkanie. Pierwsze z Piotrem Korczyńskim o jego książce Dzika Dywizja, Historia Czerwonych Beretów, o desancie, o takiej jednostce wojskowej, do której podobno swego czasu każdy chciał wstąpić. To było takie marzenie młodych chłopców i dowiemy się trochę więcej, jak to wyglądało. Przede wszystkim jak wyglądało zbieranie materiałów do tej książki, jak się to układało między czytaniem archiwów, a rozmawianiem z tymi, którzy jeszcze żyją, jeszcze pamiętają, jeszcze mogą opowiedzieć, bo takie historie są najciekawsze. To nie jest pierwsza książka, która jest związana z wojskiem w twojej karierze. I zacznijmy od tego, jak ty znajdujesz kolejne tematy, jak sobie wybierasz coś, co teraz będziesz zgłębiał i czym się teraz zajmiesz, no skoro już trochę tego w twoim życiu było.
W moim wypadku to jest proste pytanie, wbrew pozorom, bo ja z wojskiem jestem związany, w wojsku się obracam, z żołnierzami rozmawiam, jestem historykiem wojskowości, więc tematy same się, że tak powiem, nasuwają i przychodzą. Aczkolwiek no, trzeba rzeczywiście pomyśleć, żeby wybrać.
No właśnie, to jak to jest? Bo nie wiem, masz jakąś pulę tematów i sobie myślisz tak, a o tym nie wiem, a o tym bym chciał, czy to jest właśnie tak, a o tym bym chciał się dowiedzieć, chciałbym poczytać, nie ma za bardzo co, to napiszę.
Znaczy to jest tak, że po prostu też koniunktura historyczna troszeczkę mnie do tego, mówiąc w cudzysłowie, zmusza. Moja przedostatnia książka, 15 sekund, Żołnierze polscy na froncie wschodnim, którzy też w Łodzi byli obecni. To po prostu była odpowiedź na pewną, jak to nazwać, niszę, dziurę, czarną dziurę, która powstała wokół tych żołnierzy. I cóż, i książka najnowsza, Dzika Dywizja, Historia Czerwonych Beretów, w pewnym sensie jest kontynuacją 15 sekund i także jest odpowiedzią na wiele kontrowersji, które się wokół tego tematu nagromadziło. No i myślę, że to jest właśnie to, co najbardziej mnie pociąga jako historyka, czyli tematy, które są nieoczywiste, które wzbudzają dyskusję, a które w sumie są bardzo proste, bo historia żołnierzy jest, można powiedzieć, prosta. Służą krajowi, są na wojnie i tutaj powiem paradoks, prostota jest najtrudniejsza.
Jak wygląda zbieranie materiałów, jak wygląda to poszerzanie wiedzy, żeby potem no, kwintesencję tego zmieścić w książce, w Twoim wypadku?
No, w moim wypadku są dwie drogi. Wiadomo, ta klasyczna, typowa dla historyka, czyli archiwa, archiwa, jeszcze raz archiwa. I ta druga, która jest bardziej, można powiedzieć, pasjonująca, chociaż te archiwa też są pasjonujące często, ale druga droga to jest spotkania z weteranami, spotkania z żołnierzami, spotkania ze świadkami po prostu, którzy przeżyli tą daną historię, o której mówię, opisuję i z ich opowieści czerpię w dużej mierze przy pisaniu książki.
No to jest możliwe pod warunkiem, że to nie jest jakaś bardzo odległa historia, żeby ci ludzie jeszcze żyli i żeby jeszcze zdążyć się z nimi spotkać.
No i tutaj jest właśnie wyścig z czasem i biologią. Właściwie to jest taka ostatnia chwila, ostatni moment, żeby złapać ostatnich świadków i II wojny światowej i tego, co się po wojnie działo. No cóż, to są przedziały wiekowe 97, 98, 100, 101, 102, 104. Najstarszy mój rozmówca miał 107 lat, więc tak to wygląda. A
Wiek imponujący, ale bardziej imponujące jest to, że jeszcze można z nim było porozmawiać o tym, co przeżył.
to pokolenie jest niesamowite wojenne. To są ludzie, którzy naprawdę, można powiedzieć, że bieda i wojna ich zakonserwowała i psychicznie, i fizycznie. Aczkolwiek jak się rozmawia o wojnie, widać traumy, widać te przeżycia, które w nich buzują i one cały czas w nich buzują, mimo upływu czasu i lat i no cóż, perspektywy, która się odsuwa. Więc może mam takie szczęście, ale w większości ludzi, z których spotykam, weteranów, oni po prostu cały czas mnie zaskakują swoimi opowieściami. Mimo człowiek jest wiadomo, jestem zawodowym historykiem, więc powinienem być na różne rzeczy przygotowany, ale za każdym razem coś nowego od nich wynoszę i cóż, no to mnie też jakoś tam ubogaca i staram się to oddać w tych książkach.
Dzika Dywizja. Co powinniśmy wiedzieć, żebyśmy nie wyszli na głupków, jak się pojawi hasło gdzieś w rozmowie, a będziemy chcieli brać w niej udział?
No, myślę, że na głupków nikt nie wyjdzie. Ale co chcę powiedzieć? Jesteśmy w Łodzi. Czerwone berety to jest symbol, a miasto Łódź jest pierwszym miastem, pierwszym miejscem, w którym polski desant założył na głowę czerwone berety w 1958 roku. Więc już samo to jest bardzo ważne, sympatyczne dla mnie, że spotykamy się w mieście, gdzie ten talizman spadochroniarzy pojawił się na ich głowach pierwszy raz. No cóż, o desancie moglibyśmy mówić już bardzo, bardzo długo. Elita Wojska Polskiego.
Naprawdę każdy chciał tam trafić?
No, moje pokolenie to są trzy drogi, trzy marzenia. Albo zostać Indianinem
To chyba najtrudniejsze.
poczekajmy, albo zostać Indianinem czy traperem na Dzikim Zachodzie, albo zostać rycerzem Jedi, albo zostać amerykańskim superbohaterem, komandosem, który walczy ze złymi ludźmi. I właśnie albo zostać czerwonym beretem, spadochroniarzem w 6. Dywizji Powietrzno-Desantowej. I paradoksalnie to ostatnie marzenie, które było najbliżej rzeczywistości i do zrealizowania, ogniskowało te wcześniejsze. W tej książce udowadniam, że troszeczkę, jeżeli się zostawało spadochroniarzem, żołnierzem 6. Powietrzno-desantowej, to i można było zostać troszeczkę tym Indianinem i rycerzem Jedi i tym amerykańskim komandosem. I nie stosuję tu przenośni. Rzeczywiście ci żołnierze z tego wszystkiego czerpali zupełnie świadomie, także przez kino i lektury, które własnym sumptem i własnym czasem wypożyczali czy oglądali, żeby się po prostu doszkolić. Ale o tym możemy opowiedzieć niedługo.
Witamy po raz kolejny w Łodzi Piotra Korczyńskiego. Znaczy to już jest pewna forma świeckiej tradycji. Piotr już jest po raz trzeci w naszym mieście, czyli do czterech razy sztuka. Jest to dla nas miłe o tyle, że oczywiście Piotr poza tym, że przyjeżdża do nas prywatnie, to też jeszcze przyjeżdża dlatego, że opublikował niedawno książkę w nurcie dla siebie bardzo typowym, mianowicie związaną z wojskowością, ale z wojskowością w takim, bym powiedział, nurcie ludowym, ponieważ Piotr jest historykiem, redaktorem i porusza się akurat właśnie w taki sposób może niekonwencjonalny, ale wcześniej mało, bym powiedział, eksplorowany. No bo cóż, jeżeli chodzi o Piotra, zaczynał swoją twórczość i publicystykę od Jakuba Szeli. Później napisał doskonałą książkę o chłopach w Wojsku Polskim. W wydawnictwie Cyranka akurat, też biorąc pod uwagę tematykę, sądzę, że takim nieoczywistym 15 sekund, czyli naprawdę doskonałą rzecz o Wojsku Polskim na Wschodzie, czyli o Berlingowcach. A teraz powrócił do nas z Dziką Dywizją. Ja nie ukrywam, że po pierwsze kibicowałem, a po drugie też jeszcze, no troszeczkę wiedziałem, że Piotr dryfuje właśnie w kierunku akurat tej konkretnej jednostki. Natomiast Piotr też nie pojawił się znikąd, ponieważ jest takim człowiekiem, który już jest obecny w świecie literatury. Jest chyba, tak się identyfikujesz, reportażystą historycznym, reporterem.
Tak mnie wszyscy nazywają, że jestem reporterem, dziennikarzem, historykiem wojskowości. Ja się na te szufladki oczywiście godzę. Staram się te szufladki wypełnić w sposób nieoczywisty i z całych swoich sił oryginalny. I cieszę się, Tomku, że zauważyłeś tą ludowość w tej książce, bo wbrew pozorom te tytuły, które wszystkie wymieniłeś, one się jakoś tak łączą, czy plotą, jak się to po ludowemu mówi, z sobą i tak naprawdę jest tutaj wyraźna nić między tymi wszystkimi tytułami. I Dzika Dywizja, czyli historia Czerwonych Beretów, elitarnej formacji Wojska Polskiego, jest też książką z nurtu historii ludowej, dlatego że jest o tym, jak Wojsko pozwoliło tym ludziom zostać, tym ludziom, czyli ludziom często ze wsi czy z małych miasteczek, od razu powiedzmy, o kogo nam chodzi, pozwoliło im zostać elitą wojska i ułożyć sobie całkiem ciekawie życie. Czasami nieciekawie, ale to już...
To jest uroda życia.
To jest uroda życia, tak.
<laughs> Uroda życia. I właśnie, czyli ja też dołączę się do tych wszystkich, o których powiedziałeś. I tylko zakończąc jeszcze autoprezentację, ponieważ Piotr nie tylko się koncentruje na historii ludowej, na historii Wojska Polskiego, ale też jeszcze jest człowiekiem, który jest utalentowany artystycznie akurat. Jesteś grafikiem. Też masz bardzo bogatą przeszłość akurat, o której może czytelnicy nie wiedzą. Mianowicie, no bo jesteś robotnikiem akurat, byłeś gastarbeiterem, do tego jesteś przedstawicielem, tak powiedział umownie, jesteś człowiekiem tego wiejskiego renesansu, ponieważ sam prowadzisz gospodarkę. Oprócz tego jesteś kuratorem swojej własnej galerii Stodoła akurat, więc no, publikujesz też dosyć dużo, ponieważ no, mówimy tutaj oczywiście o Newsweeku Historia, mówimy o Polsce Zbrojnej, akurat omówią wieki, czyli generalnie ewidentnie widać po prostu ten twój kunszt. I teraz tak, świetnie, że już przeszedłeś do tej Dzikiej Dywizji. Dzika Dywizja jest książką dla mnie fascynującą, ale też ona mnie może nie zaskakuje, ale poraża ilością treści.
Przykro mi.
Nie, <laughs> znaczy no, powiem tak, czytało mi się całkiem nieźle akurat. Znaczy jest to pewien skok spadochronowy do tematu, to na pewno jestem o tym przekonany. Natomiast to też trzeba umieć połączyć ze sobą różnego rodzaju biografie konkretnych osób z tą tak zwaną dziką dywizją, bo ta dzika dywizja, ona się zmienia w czasie. Ponieważ mówimy oczywiście, tak jak sam powiedziałeś tutaj, o tym też porozmawiamy, o tej elitarności, czyli o tej szóstej pomorskiej dywizji powietrzno-desantowej, która była zlokalizowana w Małopolsce pod Krakowem.
I w Krakowie także.
<laughs> I w Krakowie także akurat. Była to dywizja, która miała swą własną tradycję. Dywizja nowoczesna, jeżeli chodzi, mi się wydaje, akurat jak na ówczesne standardy Wojska Polskiego, ponieważ w sumie chyba wojsko spadochronowe, mogę się mylić akurat, to się zaczyna się od historii, że tak powiem, jednostek związanych z drugim korpusem Andersa, a dokładnie akurat ze spadochroniarzami.
Z polskimi siłami zbrojnymi na zachodzie.
Dokładnie. Masz rację, tak.
Chociaż przed II wojną światową już polskie spadochroniarstwo się dosyć mocno zarysowywuje i jego historia się rozpoczyna w Legionowie pod Warszawą dokładnie.
Ale to jest jeszcze zarys, tak?
Ale to jest jeszcze zarys i ten zarys pączkuje i zmienia się w brygadę spadochronową Wielkiej Brytanii, o której pewnie wspomnimy. Nie?
Właśnie od niej zaczniemy, ponieważ ja mam taką propozycję, powiedzmy, że, bo tutaj, jak mówiłeś, ta narracja tak się wije, a mianowicie od ogółu do szczegółu, ponieważ z jednej strony opisujesz konkretne jednostki, opisujesz konkretne oddziały, ale one splatają się opowieścią ludzi, tych właśnie frontowców, osób, które rzeczywiście to przeżyły. Czyli to nie jest pisana, bym powiedział, tak ex cathedra książka, taka bym powiedział, akurat na zasadzie oficerów sztabowego, który wspomina, powiedzmy. To byli ludzie, którzy rzeczywiście przeszli to szkolenie akurat, trafili do tej jednostki, ale zanim trafili, to rzeczywiście mieli swój pewny bagaż doświadczeń. To może zacznijmy od Sosabowskiego. Ty zacząłeś bardzo sugestywnym opisem udziału w słynnej operacji Market Garden, czyli bitwę pod Arnhem. Jak wiadomo, ona nie była szczęśliwa dla naszych żołnierzy. Generał Sosabowski nie dość tego, że starał się uratować, o czym wiemy, to jest udowodnione historycznie, uratować, że tak powiem, tą całą operację, która no, pewnie się ze mną zgodzisz, była kiepsko przygotowana akurat, jeżeli chodzi o wojska brytyjskie, a dokładnie generała MacArthur'a, a później zostaje zdegradowany, ma generał Sosabowski z tego powodu dosyć dużo, bym powiedział, nieprzyjemności. Gdybyś mógł generalnie trochę na temat powiedzieć, a dokładnie, czy rzeczywiście to odium, jakie Brytyjczycy i w jakiś sposób Amerykanie na tych żołnierzach po prostu w stosunku do nich akurat forsowali, czy ono było prawdziwe, czy po prostu, czy rzeczywiście akurat ten żołnierz w tamtych warunkach on się nie wsławił bojowo, czy jak mimo wszystko jest tylko taki typowy czarny PR Brytyjczyków?
Trzeba zacząć od tego, że pierwsza samodzielna brygada spadochronowa generała Sosabowskiego była także jednostką elitarną w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie. Więcej, ona była traktowana jako jednostka elitarna także przez Brytyjczyków. W 1943 roku, kiedy już Brytyjczycy zauważyli, co ta brygada sobą reprezentuje, co reprezentuje sobą Sosabowski, oni przyjeżdża główny dowódca wojsk powietrzno-desantowych do generała Sosabowskiego, brytyjski, i składa mu propozycję bez precedensu w historii armii brytyjskiej. Ni mniej, ni więcej, tylko proponuje Sosabowskiemu, żeby stanął na czele połączonej dywizji brytyjskiej powietrzno-desantowej i polskiej brygady. Bez precedensu było w tym to, że Brytyjczycy proponują obcemu Dowódcy, żeby objął dowództwo nad swoimi elitarnymi żołnierzami. To było coś, co się nie spotykało często w historii Imperium Brytyjskiego. Więc już sam ten fakt powoduje, że możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czym tak naprawdę była polska brygada spadochronowa. Pod Arnhem w operacji Market Garden brygada walczyła bardzo dobrze. Walczyła świetnie. Sami Brytyjczycy i Amerykanie przyznawali, że Polacy nie ustępowali w niczym. Ani Brytyjczykom, ani Amerykanom. Bili się z czerwonymi diabłami w ramię w ramię, czyli z szóstą brytyjską powietrzno-desantową. Ale co zaważyło na tym, że Sosabowski po prostu został kozłem ofiarnym tej całej klęski, która się musiała zdarzyć, bo tak jak też powiedziałeś, operacja była bardzo źle przeprowadzona przez nie tylko dowódców brytyjskich, ale także pomyślana i zaplanowana przez samego marszałka Montgomery'ego, gwiazdora ówczesnego dowództwa brytyjskiego. Po prostu generał Sosabowski powiedział Brytyjczykom wprost to, co o nich myśli, powiedział to, co myśli o tej całej operacji i powiedział więcej, że gdyby mu pozwolono, to on tą operację mógł jeszcze uratować ze swoimi żołnierzami. Mówiąc bardzo pokrótce, po prostu wytknął dowództwu brytyjskiemu wszystkie błędy, a tego mu nie mogli wybaczyć Brytyjczycy, że pokazał ich niekompetencje i po prostu jako dowódca, no, obcokrajowiec, został oskarżony o to, że to właśnie on przez swoje poczynania, przez trzymanie brygady spadochronowej na jednym brzegu Renu doprowadził do tego, że ta operacja się załamała. To było zupełnie wierutne kłamstwo, które nałożyło się jeszcze na jedno nieszczęście, które dotknęło tą brygadę. Jak wiemy, brygada nasza spadochronowa miała szczególne, szczególne, szczególne przeznaczenie. Jako jedyna jednostka polskich sił zbrojnych na Zachodzie miała być w całości użyta do walki w kraju. Ona miała lecieć na pomoc powstaniu powszechnemu, jeszcze nie warszawskiemu, bo przede wszystkim planowano, że brygada zostanie użyta po wybuchu powstania powszechnego w Polsce Kiedy Niemcy będą się wycofywać z ziem polskich, wtedy spadochroniarze zostaną zrzuceni i po prostu wesprą Armię Krajową. To się nie wydarzyło, wybuchło Powstanie Warszawskie. Żołnierze Sasabowski myśleli, że po prostu udadzą się pod Warszawę i tam będą walczyć. Z powodów politycznych, technicznych, wojskowych coś takiego było niemożliwe. Niestety z tym odium polecieli do Holandii i zostali użyci w operacji zupełnie nieudanej. I tutaj też jest jedna rzecz, o której się rzadko, rzadko mówi, że lepiej by było, gdyby, a była taka szansa, żeby nasi spadochroniarze zostali użyci w inwazji na Normandię 6 czerwca 1944 roku. Generał Sosabowski miał znowuż wielkie pretensje do naszego dowództwa, do naczelnego wodza, że nie zgodził się, że nie spowodował, że nasi spadochroniarze nie walczyli w Normandii. Operacja udana wtedy, desanty spadochronowe, które przeprowadzili wtedy Amerykanie i pierwsza dywizja powietrzno-desantowa brytyjska udane. Gdyby nasi żołnierze w takich udanych operacjach wzięli udział, być może historia potoczyłaby się inaczej i nie byłoby tylu rozczarowań związanych z jednostką elitarną. Tak naprawdę zostało roztrwonione wtedy, roztrwoniony ten potencjał tej jednostki, aczkolwiek mimo wszystko nie do końca, bo jak się później okazało, część oficerów, część podwładnych generała Sosabowskiego, choć on sam nie mógł wrócić do kraju, jak wiemy, zostało mu też odebrane obywatelstwo i był wpisany przez komunistów na czarną listę, ale ta brygada stała się, ludzie tej brygady stali się zaczynem tego, co się wydarzyło po wojnie.